Szanowni Państwo, pragnę powitać wszystkich Państwa bardzo serdecznie. Panią dyrektor, jurorów, zawodników oraz naszą publiczność. Cieszymy się niezmiernie, że są z nami Państwo podczas organizacji tego projektu, jakim jest debata oksfordzka. Szanowni Państwo, pragnę zaznaczyć, że ta debata dzisiejsza nie mogłaby się odbyć, gdyby nie obecność naszych wspaniałych jurorów. W naszym jury zasiada pani Karolina Diakowska, proszę o brawa. Pani Jolanta Wdowiak. Proszę. Oraz Paweł Laskowski z klasy czwartej D. Również proszę o brawa. Ja nazywam się Karol Smoliński, również jestem z klasy czwartej D i pełnię dzisiaj funkcję marszałka. Razem ze mną jest mój kolega Piotr Drygała, który jest moim sekretarzem i będzie pomagać w czynnościach. Proszę Państwa, dzisiejsza debata dotyka tezy, która brzmi: Bank centralny skutecznie przeciwdziała inflacji. Obie drużyny, propozycji oraz opozycji, będą dzisiaj doprowadzać do <laughs> merytorycznego starcia, dokładnie, przepraszam, w którym będą podawać sobie argumenty zależne od ich położenia na stole. W skład drużyny propozycji, proszę Państwa, wchodzi Daria Kłodziak z klasy drugiej B, Maciej Wiatrowski, również z klasy drugiej B, Dawid Krachel oraz Paweł Sadowski. Po stronie opozycji mamy dzisiaj przyjemność zobaczyć Zuzannę Maj z klasy pierwszej D, Macieja Wiatrowskiego, przepraszam, Agatę Szymanik z klasy pierwszej D, Kamila Stelmaszuka oraz Magdę Konieczną z klasy pierwszej D. Proszę Państwa, skoro poznaliśmy już naszych zawodników oraz temat debaty, prosiłbym najpierw przed wytłumaczeniem zasad rozgrywki o określenie się ludzi na widowni. Państwo dostali karty z rewersem i awersem, na których jest napis tak albo nie, zależnie od strony. Przypominając tezę, która jeszcze raz przypomnę brzmi: Bank centralny skutecznie przeciwdziała inflacji, prosiłbym Państwa o określenie się w tej sytuacji. Czy się zgadzacie, czy też nie, aby mój kolega mógł to po prostu zanotować. Proszę się nie wstydzić, można pokazać cokolwiek.
Widzimy dużo głosów na nie.
Zdania są podzielone definitywnie, ale większość osób głosuje na nie. Większość osób, zdecydowana większość głosuje na nie. Pod koniec naszej debaty, kiedy obie strony podadzą argumenty, zrobimy tak jeszcze raz, po to, aby po prostu sprawdzić, czy argumenty jednej albo drugiej strony wpłynęły na Państwa decyzję bądź opinię. Dobrze.
Dąży do utrzymania stabilności cen. Rozumiemy to jako niska inflacja. Prowadzi tak politykę pieniężną w taki sposób, aby sprzyjać stabilności systemu finansowego. Realizując te działania, wykorzystuje strategię celu inflacyjnego. Cel inflacyjny w Polsce wynosi 2,5% z możliwym odchyleniem o 1 punkt procentowy, czyli na przykład od 1,5% do 3%. Ma to charakter okresowy. Warto wiedzieć, że strategię celu inflacyjnego jako pierwszy zaczyna stosować w 1990 roku Rezerwowy Bank Nowej Zelandii. Prawie wszystkie banki centralne realizujące strategię celu inflacyjnego odnoszą cel do rocznej dynamiki cen konsumpcyjnych. Wysokość celu inflacyjnego oraz jego forma różni się jednak między poszczególnymi krajami. Na przykład w Czechach, Peru i Szwecji wynosi to 2% z możliwym odchyleniem o 1 punkt procentowy, w Indiach wynosi to 4% z możliwym odchyleniem o 2 punkty procentowe. Wcześniej w latach 70. i 80. XX wieku banki centralne stosowały strategię kontroli podaży pieniądza. Strategia ta mówi o przekonaniu, że inflacja jest zjawiskiem monetarnym, to znaczy, że poziom cen zależy od ilości pieniądza w obiegu. Dziękuję.
Dziękujemy za wypowiedź pani Darii Chłodziak z klasy drugiej B. Posłuchajmy, co ma do powiedzenia ma strona opozycji.
Szanowny Marszałku, drogie jury, kochana publiczności i droga opozycjo. Zaczynając, inflacja jest to wzrost cen, co za tym idzie, spadek siły nabywczej pieniądza, czyli im inflacja jest wyższa, tym wartość pieniądza jest niższa. Ciągły wzrost inflacji może doprowadzić do spowolnienia gospodarki, jak i nawet kryzysu, co doprowadzi do upadku firm, jak i w najgorszym wypadku do bezrobocia. W naszym wieku polska gospodarka jest totalnie inna niż w latach 90. Gdyby bank centralny rzeczywiście skutecznie przeciwdziałał inflacji, nie mielibyśmy w tym momencie jej na poziomie aż 18,5%. Są ekonomiści, którzy uważają, że należałoby podnieść stopy procentowe ponad poziom obecnej inflacji. Jednakże wtedy cena kredytu wynosiłaby 20%. Zadajmy sobie pytanie, czy jest to możliwe w obecnej sytuacji? Niektórzy ekonomiści mówią natomiast, że należałoby schłodzić gospodarkę i mogłoby to wpłynąć na obniżenie inflacji. Jednakże nie zgadzam się z tym, ze względu na to, że nie mielibyśmy wtedy podwyżek cen, no i doprowadziłoby to do wzrostu bezrobocia i trudnych warunków dla gospodarki. Bank centralny skacze, nie umożliwiając nam wszystkich możliwości i nie ma często jasnej komunikacji, która oprócz skutecznego, efektywnego działania jest konieczna w obecnej inflacji.
Aby zniwelować problem inflacji,
Banku Centralnego, jak i również odpowiednia komunikacja z otoczeniem. Ostatnim celem będzie wiarygodność słowa wobec społeczeństwa za realizację założonych celów. Dziękuję.
Dziękujemy panu Maciejowi z klasy drugiej B za również pełną odpowiedź. A co na to odpowie strona opozycji?
Szanowny Marszałku, drogie jury, kochana publiczności i szanowna propozycja. Zaczynając, chciałabym zwrócić uwagę szanownego adwersarza, że nie wszystkie te elementy strategii są realizowane. Bardzo często na przykład szwankuje komunikacja banku centralnego z otoczeniem. Ze względu na to część ekonomistów porównuje wiarygodność wystąpień prezesa banku centralnego do wiarygodności wystąpień prezesa amerykańskiego banku centralnego. Prezes Jerome Powell podczas swoich wystąpień występuje przez 7 minut. Wypowiada się krótko i zwięźle, odpowiadając na pytania dziennikarzy i dając się każdemu dojście do głosu. Natomiast prezes Adam Glapiński wypowiada się godzinę, mówiąc za wiele, nie dając dojścia do głosu nikomu, ani nie odpowiadając na pytania dziennikarzy. Jego zdaniem podnosi on stopy procentowe wolniej, a co chwilę mówi, że zaprzestaje, co doprowadza do wiecznego koła inflacji, a nie do jej końca. Ponadto w aktualnych czasach wzrost cen w większości gospodarek jest najwyższy od 30 lat. Podsumowując, nie wystarczą tylko słowa, lecz działania, które powodują zmniejszenie inflacji. Inaczej nie będzie rezultatów.
Dobrze, dziękujemy. Co na to do powiedzenia ma propozycja?
Szanowny jury, szanowny marszałku, kochana publiczności i droga opozycjo. Odwołując się do słów mojego przedmówcy, w skład zadań NBP wchodzi nie tylko utrzymywanie niskiej inflacji w kraju, ale przede wszystkim dążenie do utrzymania zrównoważonego rozwoju i wzrostu gospodarczego. Po niezwykle dotkliwym dla światowych rynków kryzysie z lat 2008-2009 bank przywiązuje również dużą uwagę do sytuacji w systemie finansowym. Narastanie nierównowagi w systemie finansowym może prowadzić do stworzenia ryzyka zachwiania stabilności cen w dłuższym okresie, a nikomu na rękę nie są dynamicznie zmieniające się ceny. W kompetencje NBP wchodzi w poszczególnych odosobnionych przypadkach możliwość interwencji na rynku walutowym. NBP realizuje strategię celu inflacyjnego w warunkach płynnego kursu walutowego. Oznacza to, że nie jest on kontrolowany bezpośrednio przez bank centralny, czyli w uproszczeniu kurs złotego żyje swoim własnym życiem. Czasem idzie w górę, czasem w dół. Wpływają na to czynniki rynkowe, ogólnoświatowe, jak i lokalne. Niemniej płynny kurs walutowy nie wyklucza możliwości interwencji na rynku walutowym, gdy jest to uzasadnione przez warunki rynkowe lub sprzyja zapewnieniu stabilności makroekonomicznej lub ekonomicznej kraju. Dziękuję za uwagę.
Dziękujemy. Proszę Państwa, po stronie opozycji pojawiło się pytanie. Oczywiście udzielam głosu i od razu proszę drugą stronę o odpowiedź na dane pytanie, jeżeli takowe się pojawi.
Dziękuję za możliwość zadania pytania. Czy rzeczywiście 18,5% według Was to jest małe utrzymanie inflacji? I czy macie pomysł na jej zaprzestanie?
Pomysł na pewno jest, lecz nie jestem ekspertem, a na pewno ekonomiści NBP mają już plan na pokonanie inflacji.
Dziękuję. Również dziękujemy. Proszę Państwa, w takim razie, skoro odpowiedź na pytanie już padło, to wracamy do kolejności. Tak, proszę o zawarcie głosu przedstawiciela opozycji.
Szanowny Marszałku, drogie jury, szanowna propozycja i kochana publiczności. Co do przyczyn wybuchu inflacji w szeregu gospodarek, były szef Banku Centralnego Nowej Zelandii nie ma wielu wątpliwości. Choć wielu jego kolegów po fachu zrzuca winę na czynniki globalne, to jego zdaniem powinni raczej uderzyć się we własne piersi. Oczywiście do skoku inflacji przyczynił się wzrost cen surowców, napędzany najpierw przez związane z pandemią COVID-19 zakłócenie w łańcuchu dostaw, a ostatnio przez konsekwencje rosyjskiej inwazji na Ukrainę. Jednak nie była to główna przyczyna obecnych problemów. Były szef Banku Centralnego Nowej Zelandii widzi w błędach w ocenie sytuacji, które banki centralne popełniły w czasie pandemii. Rosyjska inwazja na Ukrainę tylko uwydatniła wzrost presji inflacyjnej, jednak ceny surowców już wcześniej windował gwałtowny globalny przyrost płynności i zadłużenia. Utrzymać inflację w okolicach 3% udało się wcale nie tak nielicznej grupie krajów. Przykłady, do których zaliczają się Chiny, Japonia, Szwajcaria czy Arabia Saudyjska, dowodzą, że wpływ czynników globalnych można było zneutralizować. Aby po wybuchu pandemii COVID-19 chronić gospodarki przed wpadnięciem w recesję, rządy zareagowały działaniami stymulacyjnymi i to dopiero na nie nałożyły się ogromne programy łagodzenia polityki pieniężnej przez banki. Zbyt duża skala wszystkich tych działań doprowadziła do wzrostu cen m.in. surowców i nieruchomości, w konsekwencji napędzając presję inflacyjną. I warto tutaj zadać pytanie, dlaczego doszło do popełnienia tych błędów? Zdaniem ekonomistów bankowcy centralni pokładali przesadne zaufanie w swoich narzędziach i modelach. Dziękuję.
Dziękujemy. Proszę Państwa, znowu pojawiło się pytanie, dlatego proszę, udzielam głosu Pani Darii.
Dziękuję. Wypowiadający przed chwilą się zawodnik przedstawił nam sytuację krajów, które osiągnęły najniższy wynik inflacji. Czy metody tych krajów zadziałałyby w Polsce? Dziękuję.
Warto zauważyć, że podane kraje różnią się między sobą bardzo i u nich te metody zadziałały, więc myślę, że u nas w Polsce miałyby szansę zadziałać, albo przynajmniej warto by było spróbować. Dziękuję.
Drogi marszałku, najpiękniejsza publiczności, najlepsza jury oraz szanowana opozycjo. Zakres działalności Banku Polskiego może wydawać się ograniczony, gdyż koncentruje się na polityce monetarnej i na celu inflacji. Bank Centralny musi jednak współpracować z rządem. Państwo jest zainteresowane tym, aby działanie Banku Centralnego nie prowadziło do redukcji rozwoju gospodarczego. W tym zakresie trzeba uzyskać określoną równowagę.
Gospodarczego. W tym zakresie trzeba uzyskać określoną równowagę, dlatego aby właściwie wpływać na inflację poprzez stopy procentowe w długim terminie, to trzeba też zadbać o ceny. Dziękuję.
Dziękujemy za podsumowanie, w zasadzie można tak powiedzieć, wypowiedzi grupy. Proszę o to samo przedstawicielkę opozycji.
A więc podsumowując, skutki gospodarcze i finansowe błędów banków centralnych będą się utrzymywały, obejmą całą globalną gospodarkę, a najbardziej ucierpią na tym najbiedniejsi i najsłabsi. Wystrzał inflacji spowodował, że oczekiwania inflacyjne konsumentów oraz przedsiębiorców poszły do góry, a obniżanie ich będzie problematyczne oraz bolesne. Zdaniem ekonomistów trudne zadanie odzyskania utraconej wiarygodności banki centralne powinny rozpocząć od rachunku sumienia. Dziękuję.
Dobrze, dziękujemy obu drużynom za tę debatę, podsumowanie różnych argumentów w końcowych wypowiedziach zawodników. Teraz znowu, tak jak na początku wspominałem, chciałbym się odnieść do Państwa i tych karteczek, żebyśmy przeprowadzili głosowanie i ogólnie wypowiedzi, czy Państwo się zgadzają, czy zmienili zdanie, czy są jakieś pytania może do uczestników debaty. Pytań chyba brak. Czy to było tak? Nie. <laughs> W porządku. W takim razie przeprowadzimy jeszcze raz głosowanie, ponieważ mamy podliczone głosy, ile było na nie. Czy zgadzają się Państwo zatem po wysłuchaniu argumentów obu stron? Nadal bank centralny skutecznie przeciwdziała inflacji. Tak czy nie? Czy zmienili Państwo?
Nie przekonani?
Chyba jest jeszcze mniej na tak niż było. Dobrze. Dziękuję bardzo za udział w głosowaniu. W takim razie zarządzam jako marszałek 5-minutową przerwę dla jury na podliczenie punktów i <laughs> na podliczenie punktów oraz wydanie decyzji i rezultatu. Dlatego proszę zaczekać, za 5 minut będą wyniki. Prosimy o zachowanie spokoju. Mamy już od naszego jury, od naszych jurorów mamy rezultaty debaty. Znamy już zwycięzcę, zaraz się z wami podzielimy. Także bardzo miło mi to mówić, że debatę wygrała strona opozycji, zdobywając 193 punkty. Brawo! Argumenty, które przytoczyli, były na pewno bardzo trafne, rozbudowane i z dobrym wydźwiękiem. Myślę, że to na pewno mogło wpłynąć na rezultat, ale nie zapominajmy też o drugiej drużynie, o stronie propozycji, która co prawda się przegrała, ale zdobyła 163 punkty, co również jest bardzo dobrym wynikiem. Gratulujemy.
Dobrze. Chcieliśmy wszystkim Wam podziękować za wysłuchanie naszej debaty, za to, że przyszliście tutaj i poświęciliście swój czas, że nie przeszkadzaliście, że słuchaliście. Mamy nadzieję, że podobało Wam się i że coś z tego wyciągnęliście. Także bardzo dziękujemy za uwagę.
W tej debacie dało mi nowe spojrzenie na inflację oraz bank centralny oraz nową wiedzę o tych tematach. Dało mi to też możliwość pracy w grupie oraz nowe doświadczenie, jakim było wystąpienie przed tak dużą publicznością.
Dzięki tej debacie dowiedziałem się wielu ciekawych rzeczy ze strony opozycji. Nauczyłem się między innymi przemawiać przed mikrofonem. Wcześniej było to dla mnie problematyczne.
Nauczyłam się, czym jest inflacja, jak działa bank centralny i nauczyłam się panować ze stresem i wystąpieniami publicznymi.
Dzięki tej debacie dowiedziałem się, jak działa NBP i również dzięki tej debacie dowiedziałem się, jak się pracuje w grupie.